Dzień dobry, witam Państwa na czacie inwestorskim Kolejkowo S A. Ja nazywam się Jakub Paczyński, jestem prezesem Kolejkowa. Opowiem Państwu o tym, czym się zajmujemy, o emisji, którą Kolejkowo S A miało w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i co się od tej pory wydarzyło w Kolejkowie, jakie mamy dalsze plany. Kolejkowo to miniaturowy świat, który odzwierciedla daną, dane województwo, daną lokalizację, w której się znajduje, znajduje. Obecnie mamy dwie lokalizacje we Wrocławiu i w Gliwicach. We Wrocławiu opowiadamy o Wrocławiu i Dolnym Śląsku, w Gliwicach opowiadamy o Śląsku. Kolejkowo to budynki z tamtych stron, czyli, czyli z danych lokalizacji oraz też poruszające się po makiecie pociągi, statki, tramwaje, samochody. W Kolejkowie mamy też dzień i noc. Dzień trwa dziewięć minut, noc trwa cztery minuty. Bardzo chętnie odwiedzane jest przez rodziny z dziećmi, ale też seniorów, przez studentów, przez wycieczki szkolne. Oprócz tego, że na makietach występują budynki z danych lokalizacji, bardzo dużą uwagę skupiamy też na takich szczegółach życia społecznego, bardzo dużo scenek sytuacyjnych. Mamy kilka tysięcy figurek na każdej z lokalizacji, na każdej z wystaw. I to cieszy się chyba największym powodzeniem. Oczywiście makiety są bardzo zaawansowane technologicznie. Pracujemy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku przez osiem godzin. To powoduje, że mechanizmy wszystkie muszą być wykonane tak, jak wykonuje się w fabrykach, które cały czas pracują. Bardzo dużo nowości, na przykład burza z deszczem we Wrocławiu ostatnio, którą powstała. To jest jed-, to są jedyne makiety i w Gliwicach i w Wrocławiu mamy tą technologię zastosowaną. To są jedyne makiety na świecie, na których pada deszcz. Ten deszcz jest bardzo dużym przeciwnikiem makiet. Tutaj prace nad tym, żeby doprowadzić tą makietę do doskonałości, trwały prawie trzy lata. Pod makietą na ulicach są zastosowane kanalizacja, studzienki kanalizacyjne, ta woda jest odprowadzana pod makietę, później wykorzystywana do, do, jeszcze raz do, do deszczu.
Mamy bardzo dużo mechanicznych, ruchomych, ruchomych rzeczy. Te rzeczy bardzo często są uruchomione na guzik, co powoduje tą interakcję naszych gości z makietą. Oni mogą trochę decydować, co się na tej makiecie dzieje. Rozwijamy cały czas te scenki interaktywne, cieszą się bardzo dużą popularnością. Idziemy też w technologię wyświetlania w, w mappingu trzy D. Polega to na tym, że pobieramy sobie taki skan przestrzeni budynków i wyświetlamy na tych budynkach w nocy, czyli w tej nocy kolejkowej, wyświetlamy dodatkową treść nad makietami. To też budzi bardzo dużą ciekawość i na pewno będziemy rozwijali tą technologię. Przy budowie makiet pracuje obecnie dwunastu modelarzy. Ich praca polega na tworzeniu budynków, tworzeniu figurek, układaniu torowiska, układaniu dróg. Oczywiście wszyscy się świetnie przy tym bawią, bo przy tworzeniu zawsze jest dużo, dużo zabawy i dużo śmiechów, no ale, ale jest to też praca żmudna i potrzebująca dużo uwagi i skupienia. Obecnie Kolejkowo to dwie lokalizacje, tak jak wspomniałem, to jest Wrocław i Gliwice. Powierzchnia samych wystaw to jest dwa tysiące metrów kwadratowych. Powierzchnia, którą wynajmujemy, to jest cztery i pół tysiąca metrów kwadratowych. Ta dodatkowa powierzchnia jest potrzebna nam na wszelkiego rodzaju zaplecza, ale też na wystawy czasowe, na kawiarnie, na sklep z pamiątkami, no i oczywiście na obsługę klientów też przestrzeń. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku przenieśliśmy się do Sky Towera we Wrocławiu. Wcześniej byliśmy na Dworcu Świebodzkim, później przenieśliśmy się do Sky Towera i też zanotowaliśmy bardzo duże wzrosty w porównaniu, wzrosty przychodów w porównaniu do dwa tysiące dziewiętnastego roku. dwa tysiące dziewiętnasty roku był dla nas bardzo dobrym okresem, to był okres przed pandemią. W dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła pandemia, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku też częściowo byliśmy zamknięci przez przepisy administracyjne, ale dwa tysiące dwudziesty drugi rok to już był dla nas bardzo dobry rok, lepszy od tego dwa tysiące dziewiętnastego, ponad sto dziesięć procent wzrostu przychodów. Odwiedzających w dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy trzysta dwadzieścia tysięcy, dwieście piętnaście tysięcy przypada na Kolejkowo Wrocław, sto pięć tysięcy na Kolejkowo w Gliwicach. Kolejkowo w Gliwicach jest młodszą wystawą, ma bardzo duży jeszcze potencjał wzrostu. Myślę, że Kolejkowo Gliwice powinno osiągnąć około dwustu dwudziestu do dwustu trzydziestu tysięcy odwiedza-, odwiedzających rocznie. Myślę, że osiągniemy to w ciągu dwóch, trzech lat.
Tak jak już mówiłem, Kolejkowo po lewej stronie Kolejkowo we Wrocławiu mieści się w Sky Towerze, to jest najwyższy budynek, bardzo charakterystyczny, rozpoznawalny. Po prawej stronie Kolejkowo Gliwice, ono mieści się w Europie Centralnej, to jest centrum handlowe, położone na skrzyżowaniu dwóch autostrad, autostrady A jeden i autostrady A cztery, do tego droga D T S, która łączy cały Śląsk, więc miejsce, do którego łatwo można dostać się, bezpłatny duży parking i myślę, że dobre, dobre lokalizacje. Jeżeli chodzi o, o klientów indywidualnych, to tutaj dla wielu osób jest to zaskoczeniem, ale dzieci stanowią tylko trzydzieści sześć procent. Co trzeci odwiedzający to jest dzieckiem. E, najwięcej dorosłych, seniorów, to, seniorzy są bardzo dużą grupą, dla nas to jest siedem procent. Trudniejszą grupą to jest młodzież i studenci, to jest cztery procent. Współpracujemy z uczelniami, bardzo aktywizujemy tę grupę i, i chcemy, żeby do nas przychodzili, ale tak jak mówię, jest to, jest to najtrudniejszy dla nas ten, ten wiek do, do zachęcenia do przyjścia. Oprócz klientów indywidualnych obsługujemy bardzo dużo wycieczek szkolnych i przedszkolnych. Obecnie jesteśmy w szczycie sezonu wycieczkowego i odwiedza nas we Wrocławiu piętnaście dwadzieścia wycieczek dziennie, w Gliwicach około czterech, pięciu, sześciu wycieczek do, do dziesięciu wycieczek dziennie. I on, to stanowi też spory procent przychodów Kolejkowa, szczególnie właśnie w maju, czerwcu, chociaż praktycznie wycieczki mamy przez cały rok. Dodatkowym źródłem przychodów, i to znacznym, bo około dwudziestu dwóch procent, jest dla nas sklepiki z pamiątkami, które znajdują się przy wystawach. Chodzi o to, że ludzie wychodząc rozemocjonowani, z pełni wrażeń, oni chcieliby zabrać cząstkę Kolejkowa do siebie do domu i kupić taką pamiątkę związaną z Kolejkowem. Także przychód, to, przychód ze sklepiku to jest około dwadzieścia dwa procent w całej, w całych przychodach Kolejkowa. Bardzo pilnujemy tego, aby w sklepiku znajdowały się obrędowane naszym logo przedmioty, te pamiątki. Z tego względu, że to jest też w pewnym sensie reklama i przywiązanie do marki. Te, te produkty trafiają na półki w domach i ten kontakt z marką jest cały czas. A poza tym też widzimy, że produkty, które są brandowane naszym, naszym logotypem, one sprzedają się dużo lepiej niż zwykłe produkty.
W Kolejkowie co jakiś czas przygotowujemy wystawy czasowe. One powodują to, że mamy dodatkowy temat do ściągnięcia dziennikarzy, do rozmowy z, z, z naszymi klientami, do komunikowania im nowości. I mamy dwie główne takie wystawy czasowe. Jedna to jest wystawa zimowa, ona zaczyna się pod koniec listopada i trwa do końca lutego. To jest Miasto z piernika. Używamy do tego ciasta piernikowego. W tym roku też razem z nami pracowała nad wystawą mistrzyni świata w cukiernictwie. I tutaj na dole są dwie figurki czerwonego kapturka i wilka. To jest wykonane, to są figurki około dwudziestopięcio trzydziestocentymetrowe, wykonane w stu procentach z cukru. Do kampanii marketingowych często używamy znane osoby. Tutaj na zdjęciu widać panią Marię, która gra w serialu w T V N-ie Skazana, i pana Józefa, który no, w styczniu był najbardziej wyszukiwanym mężczyzną w Google, w polskim, w polskiej wyszukiwarce Google. Pan Józef został królem turnusu w Sanatorium Miłości sezon pięć i to był najbardziej chyba rozpoznawalny serial w T V P. Oglądało go około trzech milionów ludzi, praktycznie każdy odcinek. Kolejną wystawą czasową, która zacznie się za dwa tygodnie u nas, to jest Miasto z Piasku. To jest wystawa zbudowana w stu procentach z piasku. Zbudowane są zamki i rzeźby z piasku. To jest wystawa ekologiczna. Ludziki z Kolejkowa przechodzą na tą wystawę piaskową i zagospodarowują rzeczy, które zostawiamy na plażach, czy, czy to jako odpadki, a czasami zapominamy o nich, o zabraniu z plaży. I tutaj mamy ten walor edukacyjny i ekologiczny. Wystawy czasowe, tak jak wspominałem, robimy po to przede wszystkim, żeby skłonić klientów do powrotu do Kolejkowa, ale też jest to dla nas bardzo duże pole do popisu, jeżeli chodzi o, o, o media, o marketing i o wizerunek. I praktycznie Miasto z Pierników ściąga do nas wszystkie media, które są w Polsce, ale też zagraniczne. Już drugi rok z rzędu zgłasza się do nas Reuters i reklama, czy tam może materiał, który opowiada o mieście z piernika, jest wyświetlany w stu dwudziestu, w stu czterdziestu telewizjach na całym świecie. W Tajwanie, w Japonii, w Arabii Saudyjskiej, w Ameryce bardzo popularnie jest ten materiał. W tym roku też współpracowaliśmy z Polską Organizacją Turystyczną, z oddziałem w Izraelu i w Izraelu jeździło osiemdziesiąt taksówek wyklejonych właśnie miastem z piernika i one zachęcały do przyjazdu do, do Polski, do Wrocławia, do Polski, aby, aby skłonić do turystów do odwiedzania naszych miast. No i oczywiście wszystkie media, tutaj na zdjęciu R M F, ale, ale też T V P, T V N, Radio S K, praktycznie wszystkie media polskie o, o tych wystawach mówią. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, w październiku, postanowiliśmy, że jesteśmy już na tyle poukładaną spółką, że moglibyśmy rozwijać się szybciej. Z tego względu podjęliśmy decyzję o tym, aby wyemitować akcje. Emisja akcji była prowadzona na platformie BizFund. Zakończyła się pełnym sukcesem. Ona zakończyła się przed datą, przed datą, tą, którą sobie założyliśmy do zakończenia emisji. Spotkała się z bardzo dużym i ciepłym odzewem. To była jedna z, z najlepszych emisji crowdfundingowych. Dodało nam to oczywiście skrzydeł i pewności, że idziemy w bardzo dobrym kierunku. Tak, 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 tak jak prognozowaliśmy przychody i zyski. Prognoza powstała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w grudniu, więc cały, cały rok trzeba było zaplanować. Prognozowanie przychodów i zysków jest bardzo trudne, szczególnie w takich burzliwych czasach jak czasy covidowe, które mogły nam tak naprawdę zaburzyć te przychody, ale planowaliśmy, że ilość klientów będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku na poziomie trzystu dziesięciu tysięcy. Udało nam się przekroczyć tą liczbę i ilość klientów wynosiła około trzystu dwudziestu tysięcy. Przychód był troszkę wyższy, zysk też był wyższy i tutaj na kolejnej planszy to widać. Prognozowaliśmy zysk na poziomie, przepraszam, przychody na poziomie dziewięciu milionów trzystu tysięcy złotych. Przychody osiągnęliśmy na poziomie dziewięciu milionów czterystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Prognozowany zysk wynosił milion osiemset tysięcy. Osiągnięty zysk brutto trzy miliony siedemset, ale tutaj muszę postawić gwiazdkę, ponieważ do, do zysku zaliczyły się też umorzenia z tarczy antykowidowej w kwocie około milion trzysta, więc taki zysk operacyjny wyniósł mniej więcej około dwa miliony czterysta, czyli taki naprawdę ten, ten realny, który, który mógł się, się odnosić, ale i tak był no, sporo wyższy niż, niż prognoza.
Celem emisji, który przedstawiliśmy, było otwarcie makiety, otwarcie wystawy w Warszawie. Przygotowujemy się do tego otwarcia. Mamy bardzo zaawansowane już rozmowy odnośnie wynajmu lokalu. Wydaje mi się, że jest to jedna z najlepszych lokalizacji w Warszawie. Jesteśmy na, teraz na etapie ustalania już warunków umowy, zapisów umowy. Oprócz oczywistych działań w celu wynajęcia lokalu, już prowadzimy budowę, już prowadzimy budowę elementów makiet. Tutaj na zdjęciach widać zamek, Zamek Królewski w Warszawie i kamienice, które są naprzeciwko zamku. Tu po środku jeszcze jest kolumna Zygmunta oczywiście, ale tych makiet mamy takich dużych wykonanych jeszcze dwie, dwa duże budynki bardzo szczegółowe i w ciągu dosłownie dwóch, trzech tygodni kończymy kolejne dwa budynki bardzo reprezentatywne, bardzo szczegółowe. Na początek wybraliśmy sobie najtrudniejsze budynki do, do zrobienia, później już, już będzie to szybciej, będziemy wytwarzali te makiety, będą budynki łatwiejsze, o mniejszej ilości szczegółów, mniej, mniej rzeźb, mniej takich bardzo precyzyjnych rzeczy. Kolejnym, kolejnym rzeczą, którą powiedzieliśmy, że pracuje, nad którą pracujemy i którą będziemy robili, to jest powstanie modelarni w Jeleniej Górze. To jest bardzo ważna inwestycja dla nas, ponieważ ona będzie spełniała trzy funkcje. Pierwsza i taka najważniejsza to jest budowanie makiet w jednym miejscu. Teraz mamy rozproszone budowanie makiet. Musimy poświęcać dużo czasu na logistykę i niestety czasami też zdarzają się błędy w wymiarowaniu i musimy poświęcać czas na to, żeby, żeby pewne rzeczy przerabiać. Tutaj tych błędów będziemy unikali. Oprócz tego powstawania makiet będzie też w tym budynku mieściło się zarządzanie całym kolejkowem, co też nam pozwoli mieć lepszą kontrolę nad modelarnią i nad szybszym przepływem informacji. A trzeci, kolejny ważny element to jest pokazywanie, to, to będzie modelarnia, która będzie dostępna dla zwiedzających. I modelarnia jest budowana w Jeleniej Górze, w, w Karkonoszach, czyli przy takich ośrodkach turystycznych jak Karpacz, Szklarska Poręba czy Świeradów Zdrój. To są odległości około dwudziestu do trzydziestu minut drogi od, od tej modelarni, którą budujemy.
I liczymy na to, że będziemy mieć sporo odwiedzających, szczególnie że w, lokali-, w tych lokalizacjach, które mamy wystaw, bardzo często klienci pytają nas o to, jak powstają te makiety. Dobrze się tego słucha i myślę, że to będzie też hit turystyczny Karkonoszy. Modelarnię w Jeleniej Górze planujemy otworzyć we wrześniu. Na tą chwilę nie mieliśmy żadnych przystojów, żadnych opóźnień, więc no, jestem dobrej myśli i myślę, że, że we wrześniu otworzymy ją. Podczas emisji mówiliśmy też o tym, że chcielibyśmy wejść na New Connect i praktycznie już w bardzo krótkim czasie po, po emisji, po udanej emisji akcji podpisaliśmy umowę z autoryzowanym doradcą z Blue Oak. Blue Oak nas już teraz prowadzi, już narzuca nam standardy, które będziemy, będą u nas wymagane na New Connect. Mówię o standardach przede wszystkim komunikacji z inwestorami. My się tego uczymy, ale nie, nie, nie mamy obowiązku robienia tego teraz, w, w tym momencie, ale chcemy już się tego uczyć, żeby przejście na New Connect było bardzo płynne, żebyśmy nie poświęcali, przeorganizowywali firmy, dlatego że, że weszliśmy na New Connect i, i zaburzy nam to tą właściwą naszą działalność, czyli, czyli działalność tą wystawienniczą i budowania makiet. Więc już teraz wprowadzamy te standardy. E, oczywiście im pewnie jeszcze trochę brakuje do standardów New Connectu, ale, ale cały czas pod, pod, podwyższamy sobie tą poprzeczkę, żeby to wejście było bardzo płynne. Mamy założoną grupę dla akcjonariuszy Kolejkowa, jest na niej stu dwóch członków i tam na bieżąco informujemy o postępach, o postępach prac budowy, czy postępach, które na, na wystawach są dokonywane, ale też opowiadamy o tym, o etapach rozwoju firmy. I tutaj to się cieszy, myślę, bardzo dobrym, dużym powodzeniem i też widzimy, że osoby są zaangażowane. To jest dla nas też bardzo cenna informacja zwrotna. Publikujemy na stronie relacje inwestorskie Kolejkowa, publikujemy raporty miesięczne. Zachęcam Państwa do zapoznania się oraz raporty okresowe. Póki co opublikowaliśmy raport okresowy za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale te raporty będą się oczywiście pojawiały z biegiem czasu kolejne i również informacje bieżące.
Dalszy rozwój oprócz otwarcia Warszawy i otwarcia modelarni, my już pomału, pomału planujemy, żeby, żeby dostosować się do tego. Na pewno jest to rozwój obecnych lokalizacji, bo widzimy jeszcze duży potencjał w odwiedzalności danych lokalizacji, szczególnie w Gliwicach widzimy bardzo duży potencjał wzrostowy odwiedzalności. W Gliwicach już niedługo powstanie lotnisko Katowice-Pyrzowice i zimowa makieta. W Wrocławiu pracujemy nad, nad zoo, ale też nad rozwinięciem systemu kontroli sterowania aut. Już teraz mamy systemy, które sczytują nam z aut bardzo dużo danych, od numeru rejestracyjnego, poziomu naładowania baterii, ale też na przykład prędkości, bo mamy, mamy możliwość ustawienia trzech prędkości. Możemy włączyć kierunkowskazy, kierunkowskazy w samochodach, więc pracujemy nad tym systemem, żeby on był jeszcze bardziej autonomiczny. Chcemy spowodować to, że auta same będą kierowały się na punkt ładowania, czyli bez udziału człowieka, i chcemy też więcej scenek takich sytuacyjnych zrobić z samochodami. Już teraz mamy scenkę, gdzie jest fotoradar ustawiony. Wcześniej losowo samochodom są nadawane prędkości, komputer losuje, jaki samochód z jaką prędkością ma jechać, radar odczytuje, z jaką faktycznie jedzie prędkością, jeżeli jedzie za szybko, robi mu zdjęcie, ale takich rzeczy będziemy mogli dużo więcej zrobić przy tym systemie, on będzie mógł być bardzo mocno rozbudowany. Test, sprawdzamy też możliwości otwarcia wystawy w Gdańsku, analizujemy rynek turystyczny, ruch turystyczny w Gdańsku, analizujemy też zagraniczne atrakcje już. To jest plan na, na, na daleką przyszłość, co prawda, rozwijanie Kolejkowa za granicą, ale już jest taki czas, gdzie przyglądamy się rynkom. Niektóre rynki nas bardzo interesują, niektóre mniej. Rozważamy, rozważamy, tak jak mówię, różne opcje. I też badamy możliwości zbudowania innej marki, innej marki turystycznej, ale to jeszcze też jest tak naprawdę w fazie badań. Zachęcam Państwa do zadawania pytań. Zachęcam też do obserwowania Kolejkowa, do rozwoju, do tego, jak się rozwijamy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie, dziękuję za pytania. Do widzenia.